Siema widzowie, jesteśmy na pumptracku z Cebulakiem i odśnieżamy teraz dwójkę. I tam z tyłu odśnieżaliśmy i kurde, nie wiem.
Jestem ogarnąłem.
Patrzcie. Na razie nie mam GoPro, bo wziąłem sam telefon.
Ja mam.
Tam są kukiriny. Gdzie ty masz przy sobie?
No.
A, ale nie mamy hulajnogi.
Mamy coś tego szkoda.
Więc odśnieżamy i potem będziemy nagrywali kontencik dla was.
Taki content, taki winter arc.
Tak, Cebulak odśnieżaj tam.
Pierdalaj.
<laughs> Kukiriny. Tam są rowerzyści, oni którzy żeśmy odśnieżali. Ale dwójka jest cała taka. O tak, o. Tam jest jedynka, idziemy na jedynkę im. Tutaj sobie zejdziemy z całej mokrej dwójki. Na mokre ten. Kurde, biegniemy i tu odśnieżyłem ja. To jest pięknie. Z przejazd normalnie. I tu będziemy odśnieżali jeszcze, żeby był taki rozpęd. I jest rozpęd z górki jeszcze. I on poszedł po łopatę. Mamy tu kukiriny. I no. Dobra, jesteśmy już. My musimy na tym pumptracku jeździć, a inni nie mogą sobie na awy normalnie sobie dzisiaj pośmigać. Jest dzisiaj co dzisiaj? Środa jest. I kurde, lipa, nie, czwartek. Nie, czwartek.
Piątek. Nie, jutro jest piątek.
Nie, nie piątek. Jutro jest, no dzisiaj jest czwartek, więc kurde. Śmigamy, biorę kask i coś porobimy na tym zaśnieżonym, się już oblodzonym pumptracku, więc no. Widzowie, minęło jakieś trzydzieści minut, pojechaliśmy, wzięliśmy sety, tam są, odśnieżamy dwójkę. Jak widać, bardzo dobrze nam idzie, na razie, czekajcie. No. O kurde, poszło na mnie. Tu było całe zaśnieżone, już nie jest, jak widać. Tu jest tylko lekko lodu zostało na środku. Ale to idzie odgarnąć jakąś stopą albo coś jakoś tak. Ej, patrz, jak to nogą idzie. I widzowie, widzimy się na kasku teraz. I robimy jakieś luźne triczki. Na razie będziemy robili o tam triczki.
Nie no, takie luźne, człowieku, juke over zrobimy, beko.
Czekaj, tam będziemy robili. I, za, i czekaj, i tu. Fajnie, widzimy się na kasku, elo. Dobra, zaczynamy z czymś luźnym na dwójce. Zaczniemy sobie z jakimiś mm, trzema whipka, nie, z bar spinkiem zaczniemy. I tu jest lód dalej. Dobra, tam robimy sobie jakiegoś, nie wiem, unlessa. Dawno nie robiłem unlessa samego. O kurde! Uch, idealnie odjechane, bracie. Ja też pewnie nie zrobię.
Okej.
Dobra, to było fajne. No, tak myślałem. Nie ma gdzie odjechać. <laughs> Zrobimy sobie heel rewind.
Ach. Nie da się tu odjeżdżać. Nie, o, kickless bri bym zrobił.
trzy sześć bar.
A. Nie, ja sobie spróbuję kickless bri. Tylko nie wiem, czy wypcham to dobrze. Ja nie wiem, czy ja nie zrobię chyba. O, jestem najlepszy chyba, a ja jestem najlepszy.
Było takie...
Tak fry.
No.
Ej, farba mi z deku schodzi przez stół. I tak solidnie schodzi. Muszę malować V dwa. Dobra. Czekamy sobie. Ja nie wiem, mój mój pambrelka? Jak siądzie z pierwszej, to W. Nie siadło, nie siadło z pierwszej. Dobra, lock-in. Jest. Czy jakoś tak. Ale jestem goatem, muszę zrobić mój front scoota, bo miałem go zrobić. No! Bliet. Dobra, comeback do tego triku. Jest first tee. Po przerwie lekkiej. W sensie przerwie dziesięciominutowej. Wylądowałem prawie w śniegu. Było tyle od śniegu.
Jao!
No wiedziałem, że tak będzie.
Ale drift przodem.
To był sam unless. To był sam unless.
Drift bokiem, przodem.
No. <laughs> A jestem chopped, dobra. Idziemy na lekką przerwę, bo musimy to zrobić. Co nie? I robimy ten lód. Jak ten lód zrobimy, to wtedy dopiero wracamy do vloga.
Taki węgier będzie.
Już prawie jest ciemno, a te światła nie działają. Więc no, widzimy się za jakieś sześć siedem minut elo.
Już tam prawie lodu nie ma.
Już odśnieżyliśmy tam w miarę dobrze. Jak tam będę, zaraz to wam pokażę.
Tam, tam, tam na dwójce było więcej niż tutaj.
No.
Jak przyszliśmy.
No.
Tak ugotowaliśmy tutaj, był śnieg, wszystko.
No. Tu właśnie tam, tu jest przejazd.
Kurde, jutro to będzie lak jest robiony.
Jak to złączę, to się wywalę. O, bliec! Wjechałem w śnieg. Yeah! Nie!
Dobra, widzowie, jednak stwierdziłem, że nie odpoczywam i sobie zrobię jeszcze jakieś inne mocne kickless combo. No tam, tam jest cebulak i robię jakiś gang sign. Idziemy, leci na moją głowę. Zapinamy kask. Idziemy coś pojeździć, pokminimy coś fajnego. Dobra, próbna, zakręciłem dobrze. Próbną zakręciłem dobrze.
Ach.
Czemu ja ci łonapuję, cebulak? Czemu ja ci łonapuję?
Zamknij mordę.
A, bliet! Lekko spadłem. Stejna dla wujka. Kurde, jednak nie dla wujka. Nie zakręciłem whipa.
Patrzcie widzowie, co się dzieje. Ale szal, ty, Marope.
Nie! Nie, hulajnoga mi cały w śniegu jest. Dobra, widzowie. Tu jedziemy z pumptracka już, tutaj mamy cebulaka. Jest jak widać tego, taki stan pumptracka. Już zachód jest, normalnie wszystko. On coś tam robi. I teraz jedziemy tam. Jedziemy do najpierw do cebulaka, tam. Potem jedziemy do Kiriny, jedziemy tam do mnie.
Tam.
<laughs>
Czekaj. Idealnie to będzie... No gdzieś tak, no. Tak, o, nie, tak, bo trzy K jest... No, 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 tak będzie. Idealnie tam.
I content. Co zrobi? Dobra, i zwijamy w drugą stronę. Elo widzowie, widzimy się zaraz gdzieś, nie wiem gdzie, ale elo.
Dobrze się czujesz.
Nie. Jesteśmy cebuli. Dawaj. Nisko było.
W tą stronę zejdź.
Dawaj.
Dobra.
Co było?
Zamknij się, fingera zrobię.
Fingera to ja też zrobię.
Dobra, wstać to.
I to się powiesiło.
Elo widzowie, jest już następny dzień, jakby jestem na chwilę sam, bo chciałem zobaczyć, jak ten pumptrack wysechł, jeszcze w ogóle wysechł. W nocy chyba padało, bo jest mokro wszędzie. A tak to normalnie by wyschło. Kurde, cebulak musiał jechać do jakiegoś Zakopanego. No tu już jest sucho praktycznie, czyli jutro. Może dzisiaj wieczorem by się dało na luzie jeździć. I tu dwójka całe sucho. Sobie porobimy tak za jakieś dziesięć triczków, zobaczymy, o co chodzi. Kickless. Lecimy kicklessik. Jest cały czas mokro. Kurde. Lecimy jakiś bar spinek tam.
No dobra. Inward. Inward. Prawie się waliłem. Dobra, luźno. Jest mokro. Bardziej mokro niż wczoraj. Mi się tu woda zbiera. I w ogóle mam już zardzewiałe łożyska, więc lipa. Dobra. Ach, kurde, do śniegu wleciałem. Ale chyba to było wylądowane, nie wiem nawet. Uuu, heelbar. Zapomniałem, jaki to fajny triczek jest. Dobra, to musi być problem, bo nie wiem jak z kałużą, jak z wodą tam. Więc próbna. No dobra. O, do catcha nawet na lekkiego. Fajne to było, łatwy mega trik. Dobra, może siądą cztery. Yo. Albo nie, zrobiłem go tutaj jeszcze raz, bo fajny trik, mi się mega podoba. Ej, na nogę. Ej, to była mega dobra próba. No, już miałem łączyć. Ej, ja to zaliczam, wywalone mam. O pobrykiki na lodzie. W mega. Dobra, po lekkiej analizie stwierdziłem, że spróbuję jeszcze raz zrobić. Dam tylko jedną próbę jeszcze raz. Bo niby zaliczam, ale lekko mnie wywaliło przez lód. Ale wywalone, lecimy. Dobra, to było czystsze. Dobra, widzowie, GoPro mi padło. Sorry za włosy X D. No ale już co, będę zwijał. Więc dzięki za oglądanie tego vloga takiego luźniejszego w miarę. Na tym pumptracku. Będę już zwijał, więc zostawcie łapkę, suba, komentarz. Instagramy są tu, moje Cebulaka. No i co, dzięki i elo, widzimy się w następnym.